Cześć, z tej strony Kori Loli, a dzisiaj będziemy nagrywać grę Wacky Wizards i będziemy tutaj składniki dodatkowe, y, pomogę wam je znaleźć wszystkie. I teraz tak, ja tutaj wam polecam na początku sobie zrobić z czterech tych właśnie kopyt żyrafy, y, wziąć sobie y, potkę tutaj zrobić na szybkość. I teraz tak, pierwsze co to lecimy do wodospadu. Tu jak jest ten wodospad, to idziemy tutaj, wchodzimy do wody, płyniemy tutaj i w lewo zakręcamy. Tu jest taka rafa koralowa i tutaj za nią wpływamy i tu mamy pierwszy składnik, czyli rybkę. Dobra, teleportujemy się do tego. No i mamy pierwszy składnik. Ja sobie tu go odrzucę, bo on mi za bardzo nie jest potrzebny. Teraz tak, bierzemy, biegniemy tutaj na tym sprincie. Tutaj mamy następne takie drzewo tu jest i tu mamy kameleona. Teleportujemy się, następny już składnik mamy. To wkładamy do tego i wtedy tu od razu będziemy mieli nieskończone, że tak powiem. Następnym składnikiem to tak, tutaj idziemy. Tutaj, o tak, pod to drzewo takie ogromne. I tutaj się musimy zresetować, żeby nie mieć tego speeda. I tutaj podchodzimy i robimy parkour. Yy, dobra. Ja sobie tu włączę yy, ten yy, shift locka. I dobra. Robimy parkoura. Kurczę, prawie spadłem. Yy, dobra. Ja wam zaraz coś fajnego pokażę, jak to łatwiej zrobić. Bo ja tu mam taki fajną rzecz. Znam taką fajny glitch to jest i łatwiej o wiele jest zdobyć tutaj tą rzecz. Dzięki temu. Yy, no dobra, to yy, robimy tego tutaj parkura. Jeszcze najwyżej za chwilkę sobie ten samemu popróbuję, bo widzę, że mi za bardzo nie wychodzi. A też nie chcę tutaj o, zanudzać, że tak powiem, was parkurem. Ajajaj. Dobra, ostatni raz spróbuję, jak y, spadnę, to ten. To y, zrobię sobie na cięciu to, że tak powiem.
Tu jest dosyć ciężko. O, tu. I teraz pyk. Nie no, ale tak, jak tutaj stoicie, to łatwo sobie możecie od razu papugę wziąć i nie ma wtedy tutaj problemu. Serio, teraz ten będzie tutaj sobie. No dobra. Yy, to tak. No to tak, tutaj sobie dochodzicie do tego, wyciągacie sobie kamerę, bierzecie papugę i macie następną rzecz wtedy. I ja sobie tutaj teraz wezmę potkę znowu, tą na szybkość. I teraz następną rzeczą tutaj to jest yy, właśnie o... Tu biegniemy i tu jest taki mostek i tu mamy dynamit. Yy, dobra, teraz reset. Aha, no tak, to wy sobie tu tam dobiegacie do tego, tego i będziecie mieli dynamit następny. Teraz tak, tutaj jak jest te tory, to tutaj macie takie coś i tu wchodzicie, tu wskakujecie i przeskakujecie parkour. Jeśli wam to serio nie wychodzi, to możecie sobie wziąć, zrobić potkę na latanie, czyli ok, ja sobie tutaj też wezmę, pokażę wam od razu. Potka na latanie, czyli to jest ptak i ryba. I macie potkę na latanie, czyli na pływanie dokładnie, ale to. Aha, w sumie to sobie nawet możecie dodać wtedy jeszcze to, to będziecie jeszcze szybsi. szybsi. Dobra, ja sobie robię taką potkę, szybko piję. I teraz lecimy tam z powrotem. I właśnie teraz, jak tutaj wlecimy już, o tutaj, to teraz bardzo łatwo mamy ten, bo teraz sobie tak lecimy po prostu. Tu jak spadacie w dół dosyć, to od ściany jak się odbijecie, dobra. I tu reset, bierzecie tą papryczkę chili i teleport to cauldron. I mamy następną y, rzecz. I teraz nam brakuje tylko y, pająka. Nam brakuje i brakuje nam tego. I teraz tak, żeby zdobyć pająka, to trzeba, y, z, tak, y, tutaj, chwila, wyrzucę to. Y, trzeba ptaka znowu i znowu rybkę. Ja sobie tutaj dodam, nie musicie tego tutaj kopyta, że tak powiem, żyrafy, tylko ja sobie to robię, żeby było szybciej. I teraz płyniecie do tamtej jaskini z pajęczyną.
Dobra. Yy, I teraz tak. Jak już tam dopłyniecie, znaczy no, y, ogólnie to możecie to wypić dopiero w tej jaskini. Tam nie ma problemu. Yy, I teraz tak. Ja już tu jestem. To teraz płyniemy do prz- y, idziemy do przodu cały czas. I jak dojdziemy do przodu, do, to skręcamy w prawo. Tu jest taka mała pajęczynka. Tutaj to pijemy. Tą potkę na pływanie. Czekajcie. Coś tu mi się zacięło. Kurczę. Ręka mi chyba utknęła w tym. I co teraz? Yy, nie mam pojęcia dosyć. Ale to tak, w razie co to... No dobra, tutaj wchodzicie do tej tutaj dziurki. Co jest ta pajęczyna tutaj taka yy, zamknięta. Wpływacie tam i wtedy tam macie taki tunel, idziecie prosto do tego tunelu i tam będzie pająk. Dobra. Ja tu już się... Yy, dobra, będziecie wiedzieli, myślę. I teraz tak, robicie tutaj taką potkę dynamit, wrzucacie. Tutaj teraz i czekajcie chwilę. I bierzecie tą potkę. I tutaj ostatni składnik nam został, czyli tutaj y, fasolka. Bierzecie tą potkę i idziecie y, tutaj, jak jest pust- pomiędzy pustynią, a tutaj y, tym drzewem dużym. Idziecie, tu jest y, takie dziwne skałki i y, jest ten, jest taka tabliczka. Podchodzicie tutaj i teraz to używacie tą potkę przy tym dosłownie. I wtedy, yy, chwilka, dobra, wybuchniecie otworzy, i otworzyliście tutaj przejście. Teraz yy, tak, tutaj usuwamy wszystko. Wrzucamy tutaj yy, kilka, tak z cztery te duże uszy i spawnujemy potkę. I z powrotem tam idziemy znowu, yy, bo to się przyda. Yy, I teraz już kończymy tutaj właśnie to robić, to znajdywać. No i dobra. Możecie teraz, jak tak idę, to możecie sobie powiedzieć, czy wam się podobają takie odcinki z Robloxa, napisać w komentarzu. Też fajnie by było, jakbyście zostawili ten łapkę w górę i subskrypcję, bo was to nic nie kosztuje. Ok. I klikacie na tą łyżkę i ona się powiększa. Was ogólnie subskrypcja was nic nie kosztuje, a po prostu dla mnie to jest miłe bardzo. Fajnie się to. Dobra, teraz bierzemy wróżki, tak z cztery bierzemy.
I, i jak już to zrobimy, to spawnujemy tą potkę i idziemy z powrotem do tej kopalni. Już ostatni raz to jest. Wam powiem, nie pijcie tej potki jeszcze. Zaraz będziecie mogli wypić ją. Yy, tylko jak dochodzicie tam, do tej kopalni. I teraz tak, już wam mówię, kiedy ją wypić. Yy, dobra. Tu idziecie, wchodzicie na tą łyżkę, idziecie. Tutaj zrobicie lekki parkour. I teraz dopiero tą potkę pijecie. I jak już ją wypijecie i się zmniejszycie, to wskakujecie na tą wagę. Coś tu mi się zepsuła. Okej. I tu robicie parkour. Myślę, że teraz powinno być dosyć łatwo, bo jestem mały. Tutaj uważajcie, bo tu jest dach i musicie tak przejść. I mamy ostatni składnik, czyli fasolkę. Teraz idziemy do tego. No i będziemy już mieli tutaj wszystkie. To są wszystkie składniki właśnie z tych tutaj, co dodatkowe one są, ale nie są za robuxy. A więc napiszcie w komentarzu, czy takie coś wam się podobało. Trzymajcie się do następnych odcinków. No i pa!